Witam ponownie, Sławek Staniak. Pojawiło się kilka pytań mailowych, widzę, bo na czacie chyba nie, chyba nie ma. Pierwsze z pytań, czy systemy integrujące muszą posiadać świadectwo dopuszczenia? No to oczywiście na to pytanie już odpowiadaliśmy wcześniej, generalnie z, z panem Jackiem Podyłą. Systemy integrujące, <clears throat> przepraszam, które sterują systemami bezpieczeństwa pożarowego, oczywiście muszą posiadać świadectwo dopuszczenia. I to już i tak samo pan Jacek, jak i ja trochę się pastwiliśmy nad tym tematem, także myślę, że ten temat jest dość, dość dobrze już rozpoznany. Jeżeli byłyby konkretne zapytania, zresztą to też będzie zależało od wytycznych C N B O P, który, nad którymi C N B pracuje, o których mówił tutaj pan Jacek. No, natomiast no, odpowiedź jest taka, że systemy integrujące, które sterują systemami bezpieczeństwa pożarowego, oczywiście muszą posiadać świadectwo dopuszczenia C N B O P. Co mamy dalej? W ostatnim czasie dużo mówi się o systemach P S I M. Jaka jest przewaga systemu integrującego P S I M nad innymi systemami integrującymi? Systemami P S I M, wokoło systemów P S I M narosło trochę, trochę legend i to jest tak, to jest taka, ta sytuacja wygląda w ten sposób, że system P S I M to jest system, czyli ten Physical Security Information Management, czyli to jest zarządzanie, zarządzanie tym fizycznym bezpieczeństwem. To są systemy już bardzo złożone, najwyższym, najwyższego poziomu, które generalnie sterują wszystkimi podległymi systemami, kontaktując się bezpośrednio z centralami, z centralami systemów, tych, o których mówiliśmy wcześniej, czyli to są bezpie-, bezpieczeństwa, takimi jak właśnie system włamania napadu, telewizji szczególnie, czyli, czyli V M S-ami, systemami kontroli dostępu, systemami właśnie pożarowymi, ale również systemami informacji geograficznej, systemami <clears throat> G P S, systemami łączności, transportu. Systemy P S I M generalnie są używane do dużych obiektów. Duże obiekty, czyli nawet przestrzenie miejskie, to są centra zarządzania bezpieczeństwem czy centra zarządzania kryzysowego. Charakterystyka systemów P S I M jest zbliżona do systemów innych integrujących, czyli też mamy tutaj zbieranie danych, też mamy analizę tych danych, weryfikację, weryfikację, czyli tutaj chodzi o to, żeby w dobry sposób przedstawić operatorowi informacje, tak żeby operator mógł w jak najlepszy sposób tą informacją zarządzać, czy coś z nią zrobić. Oczywiście systemy P S I M w pewnym stopniu już analizują same pewne, pewne zdarzenia, czy klasyfikują problemy i operator dostaje informację już bardziej skonkretyzowaną. Po to są również procedury. O procedurach już wcześniej mówiłem, natomiast no, procedura to jest zbiór pewnych wcześniej zaprogramowanych zdarzeń, według których ma postępować operator. W tych sytuacjach właśnie stresujących jest to o tyle istotne, że operator nie musi się już zastanawiać, dostaje informację, co ma wykonać, gdzie zadzwonić, no i postępować zgodnie z tą procedurą. Później oczywiście dalej mamy znowu nadzór nad tym operatorem, czyli wszystko, co on zrobił, rozliczanie czasowe. No i generalnie tak wyglądają systemy, tak wyglądają systemy P S I M. Systemy P S I M w większości powinny być, czy są robione pod konkretnego klienta, czyli rozwiązują konkretne problemy. No, trudno mi sobie wyobrazić na przykład w, w systemach, w centrach zarządzania kryzysowego, żeby był to jakiś system spółki normalnie brany. On musi być dostosowany do charakterystyki konkretnego klienta, dlatego czasami ten, to nazewnictwo P S I M jest, jest nadużywane. No, te centra zarządzania bezpieczeństwem też na przykład takie systemy wykonywaliśmy, jak dla, dla spółek paliwowych, gdzie zarządzane jest ponad sto czy więcej obiektów pompujących czy przetrzymujących paliwo, gdzie to Centrum Zarządzania Bezpieczeństwem no też jest w stanie reagować w szybki sposób na wszystkie zdarzenia, czyli ma geolokalizację swoich służb, wysyła najbliższe patrole w określone miejsca, et cetera, et cetera. Tu jest cały, cały ten łańcuch zdarzeń bardzo, bardzo skomplikowany. Także, e, także przewagą systemu P S I M jest jego taka globalizacja i to całościowe podejście, podejście do sprawy i to, że on jakby może sterować każdym z, z tych poszczególnych innych systemów integrujących między innymi. To chyba myślę, że wyczerpałem, jeżeli chodzi o to pytanie. Jeszcze mamy jedno pytanie, a nie, zaraz, tu, o, tu jest coś takiego. Jakie są wymagania dla stacji roboczych, z których faktycznie odbywa się sterowanie systemem integrującym? No, to jest dość ciekawe zagadnienie, dlatego że zgodnie z krajowymi ocenami technicznymi producenci zapisują, czy są zobowiązani zapisać informacje dotyczące mm, wszystkich wymagań, które w efekcie znajdują swoje odbicie w, w certyfikacji. I o ile ja wcześniej mówiłem na przykład o stacjach O stacjach podglądowych, czyli znaczy, znaczy o serwerach, o systemach łączności, o systemach zasilania awaryjnego, no to końcówki, czyli te stacje robocze według nas również powinny po pierwsze mieć połączenie przez sieć certyfikowaną, no bo de facto z tego miejsca, czyli z tego urządzenia odbywa się sterowanie tym systemem bezpieczeństwa pożarowego. I to jest jakby ważne, żeby, żeby to połączenie nie było, nie było problematyczne. Oczywiście według nas również systemy powinny mieć zasilanie awaryjne, czyli być na podtrzymaniu, czyli nie mogą zdarzyć się sytuacje, w których stacja robocza przestaje nagle działać, bo no, tracimy kontrolę nad systemem. No, tam dochodzą jeszcze takie sprawy jak na przykład certyfikacja kabli, które łączą na przykład sieć, sieć lokalną z, z tym systemem, z tą stacją roboczą, tak? No bo to też w, w momencie, kiedy jest zdarzenie, jest pożar, mógłby pojawić się problem, że stacja nadal na, mogłaby być odcięta. Także, także no tutaj uważamy, że stacje robocze również powinny mieć pewne zabezpieczenia, które pozwalają im pracować w, w trakcie właśnie akcji, akcji pożarowej, to przynajmniej, przynajmniej przez te trzydzieści minut. E, tutaj mamy jeszcze tak pytanie odnośnie siupa właśnie. Czy są jakieś dane dotyczące korzystania z tych urządzeń przez funkcjonariuszy P S P w trakcie akcji gaśniczych? Ja takich danych osobiście nie posiadam. Nie wiem, czy pan Jacek z racji tego, że jest no bardziej powiązany z, ze służbami pożarniczymi, czy on takie da- dane może przywołać. Myślę, że odniesiemy się do tego później w komentarzach. No, w chwili obecnej nie jestem w stanie podać takiej sytuacji, natomiast na pewno tego typu systemy w znaczący sposób mogą tą akcję, akcję gaśniczą może nie poprawić, ale, ale spowodować, że strażacy będą mieli lepszy pogląd sytuacji, również właśnie przez korzystanie z kamer, które są na obiekcie, korzystanie z informacji z innych systemów.
Następna sprawa. Czy strażacy nie podchodzą z obawą do zmian scenariusza w ramach na przykład złej oceny sytuacji, nieznajomości przestrzeni obiektu i ewentualnymi konsekwencjami błędnych przesterowań? Nie mam takich informacji. To należałoby, myślę, rozmawiać z, z przedstawicielami straży. To, co powiedziałem wcześniej, jeżeli mamy system, w którym mamy widok z kamer, informacje z czujników, elementów systemów bezpieczeństwa pożarowego, w takiej sytuacji kierujący, natomiast realne dane, które spływają z systemu, pozwalają czy pomagają, pomagają w prowadzeniu tej akcji. Także czy strażacy podchodzą z obawą, to jest pytanie do strażaków, natomiast systemy same w siebie no, stanowią znaczącą pomoc w prowadzeniu akcji. O interfejsie tutaj widzę, że pan Jacek już odpowiedział. To na razie chyba, jeżeli chodzi o pytania, widzę, że, że to jest tyle. Bardzo dziękujemy w takim razie za webinar i oczekujemy również zapytań dalszych w komentarzach, czy, czy no, kontaktu na, przez P A P dwadzieścia cztery. Oczywiście cały czas będziemy takich odpowiedzi udzielali, o ile będzie taka potrzeba. Dziękujemy bardzo. Do widzenia.